Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, czy wiecie, ale Niemcy bronią Polski. Czy to znowuż dobrze? No zaraz zobaczymy. Bo przecież nasz rząd to pewnie z szoku nie wyjdzie teraz przez kolejne 20 lat. Zapraszam. Wiecie, jak ja to widzę? Niemcy bronią Polski, a nasz rząd, bo nie wszyscy politycy, bo mamy też takich polityków i takie media, które tam lubią sobie przesyłać pieniążki z Niemcami. Mówię konkretnie o to rządzących teraz, bo czy raczej z Niemcami się nie lubią, chyba że tak po kryjomu. No i ten nasz rząd będzie robił teraz wszystko, żeby powiedzieć, że nas bronić w ogóle nie trzeba, bo my sobie poradzimy przecież. To oczywiście są tylko takie heheszki, ale jak najbardziej prawdopodobne. Bardziej prawdopodobne niż UFO nad USA. Ale o co chodzi Niemcom? Ja już wam mówię. Federalna minister spraw wewnętrznych Nancy Translator... O!
Faeser.
Dobra, nie wiem, jak się mówi. Federalna minister spraw wewnętrznych wezwała do bardziej sprawiedliwego podziału uchodźców z Ukrainy w ramach Unii Europejskiej, informuje Deutsche Welle. Gdyby doszło do kolejnej fali ucieczek na dużą skalę z Ukrainy, uchodźcy muszą być lepiej rozmieszczani w Europie, powiedziała w rozmowie z Bild am Sonntag. Padły słowa o Polsce, szczególnie nasi wschodnioeuropejscy sąsiedzi powinni zostać odciążeni. Minister wskazała, że od początku rosyjskiej agresji na Ukrainę Polska przyjęła ponad 1,5 miliona ukraińskich uchodźców, a na przykład Hiszpania 160 tysięcy. To nie może trwać, podkreśla minister. Z tych, którzy przybyli do nas w ubiegłym roku, 8 na 10 uchodźców było z Ukrainy, ponad milion osób. Udało im się ocalić życie przed okrutną wojną Putina. Dla kobiet i dzieci, które uciekają z Ukrainy, nie można określić limitu przyjęć, wskazała szefowa MSW, pytana, czy należałoby wprowadzić limity dotyczące przyjmowania ukraińskich uciekinierów wojennych. Deutsche Welle przypomina, że na nadchodzący tydzień planowany jest szczyt ministrów spraw wewnętrznych niemieckich krajów związkowych. Minister chce, by głównym tematem stała się kwestia deportacji osób, których wnioski o azyl zostały odrzucone. Zrobiliśmy wiele, by ograniczyć nieregularną migrację z innych państw, na przykład poprzez intensywniejsze kontrole graniczne, ale mamy też zbyt mało deportacji dokonywanych przez odpowiedzialne za nie państwa federalne. O tym wszystkim będziemy rozmawiać na szczycie dotyczącym uchodźców w przyszłym tygodniu, podsumowała Nancy Faeser chyba. Fizer w wywiadzie dla Bild am Sonntag. No i ja tutaj pozwolę sobie przypomnieć, co mówił premier Polski, pan Mateusz Morawiecki. Pamiętajmy, że on nie zgadza się z relokacją uchodźców, także dalej będzie musiał to stanowisko utrzymywać, prawda? A dlaczego? Ano dlatego, że pierwszy raz tego sformułowania użył w momencie, kiedy Niemcy chcieli rozrelokować tych uchodźców, lekarzy, dyrektorów, inżynierów, informatyków, co przypłynęli do nich pontonami. Mateusz Morawiecki, wtedy rząd PiS w ogóle powiedział, że absolutnie nie można wbrew ludziom ich przesiedlać, że to jest niezgodne chyba z prawem człowieka czy jakoś tak. Coś tam było. Pamiętacie zresztą na pewno. No i oczywiście i tak wzięliśmy ich bardzo dużo, tych spontonów. Oficjalnie już się nawet o tym przecież nie mówi, bo po co? Swoją drogą nie słychać nawet o jakichś zakłócaniach spokoju, rozbojach, wybuchach. Trzymają się tu jakoś. Fason trzymają. Jednak koszt utrzymania ośrodków dla uchodźców jest bardzo duży, no i płacimy za to my, podatnicy. A jest to dość spory wydatek, jak na naszą już trochę uszczuploną kieszeń. No ale jak powiedział raz A, no to drugi raz też musiał powiedzieć później A. <laughs> Jakoś tak. No mianowicie znowuż była taka sytuacja, kiedy powiedziano, że uchodźców z Ukrainy trzeba pomóc Polsce i zacząć ich relokować po Europie i wtedy Mateusz Morawiecki powiedział stop. Nie, chcą być w Polsce, niech będą w Polsce, my ich przyjmiemy. No i nie mógł się odezwać, no bo nie chciał tych z Afganistanu, czy skąd oni tam z Syrii, czy skąd tam przybywali na tych pontonach, no to musiał powiedzieć tak przy okazji przybywania uchodźców z Ukrainy do Polski. No i teraz mamy kolejny raz, kiedy Niemcy tłumaczą, że dobrym rozwiązaniem byłoby to, gdyby faktycznie ci ludzie, ci uchodźcy znaleźli dobre schronienie w innych krajach Europy, żeby nie padało wszystko to na barki Polski, no bo obciążając nas, obciążamy też dość mocno Unię Europejską, jak i samo NATO, no bo w końcu nie będziemy zdolni nawet do tego, żeby się bronić, a jesteśmy raczej taką granicą pomiędzy Rosją a NATO teraz, nie? Już nawet nie mówię, że proszono o relokację po Polsce. Duże miasta prosiły, żeby tak robić, bo przecież wszyscy uchodźcy chcieli do Warszawy, do Krakowa, do Gdańska. No i wiecie, jak to wyglądało, pamiętacie zresztą. Brakowało miejsc, brakowało mieszkań, brakowało pracy, brakowało przedszkoli, wszystkiego brakowało. No i to też było wielkie oburzenie, nie? Że jak no? No jak, no srak, no. I choć dla mnie na przykład dziwne jest to, bo ciągle trąbiło się o tym, że uchodźcą jest ten, który przekroczył granicę, pierwszą granicę w kraju, który nie jest zagrożony wojną, czyli jak chciał jechać do Polski, ale przekroczył granicę, nie wiem, z Czechami, z Czech dostał się do Polski, no to uchodźcą był w pierwszym kraju, w którym się dostał, czyli w Czechach, a w Polsce już nie powinien dostać ani PESEL-u, ani świadczeń typu 500+ i tak dalej, i tak dalej, no bo nie jest w Polsce uchodźcą. Przybył do Polski z bezpiecznego kraju, czyli Czech. A tutaj jakieś zasady się pozmieniały, ja nie wiem kiedy, nie wiem, o co chodzi. I ja jestem tutaj przekonana, że Morawiecki zamiast pokazać jakiś miły gest, o, że fajnie, że się o nas martwicie, fajnie usłyszeć takie słowa wsparcia trochę, tak? To powie, że nie, nam takie rzeczy nie są potrzebne, my sobie świetnie dajemy radę, Niemcy, i proszę nas tu nie pouczać, nie ubolewać nad nami. I po złości pójdzie i weźmie ich wszystkich, uchodźców w sensie.
Żeby tylko Niemcom pokazać, że się mylą. Chciałabym powiedzieć, że Polski niby nie stać na taką pomoc, ale jak widzę nasz rząd, jak on sobie radzi, to już sama nie wiem. Pieniążki się znajdują, bo przecież wystarczy podnieść podatki, prawda? I nawet gdyby miała do nas nadejść kolejna fala uchodźców, no to my tutaj już wiemy, że rząd też wie wcześniej o tym, że taka fala nadejdzie. My też wiemy, że rząd absolutnie z tym nic nie zrobi i będzie czekał, aż ktoś zrobi to za niego. Tak samo jak było z pierwszą falą w lutym, 24 lutego 2022 roku. Też rząd nie robił nic. To Polacy, zwykli obywatele, pomagali uchodźcom z Ukrainy. Ale rząd mógł przynajmniej z tego tytułu być dumnym poza granicami naszego kraju. Bo co jak co można, mogą sobie o nas mówić co chcą. Ale raczej jesteśmy narodem, który ma dobre serce. Tylko że my już nie mamy się czym podzielić, nie? Tu jest problem. Tego nikt nie widzi. Biznesy padają, pandemia nas biła, a wojna po prostu dobiła. I tak w sumie sobie dobrze radzimy, jak na tyle problemów. I mówię tutaj o Polakach, a nie o polskim rządzie i o całej Polsce, nie? Ja to się śmiałam, że my przez poprzednie rozbiory na UPA mamy zaprogramowany taki guzik o nazwie samoprzetrwanie. I w takich kryzysach wciskamy taki guzik i my sobie zawsze poradzimy, nie? I tak szczerze to już nie wiem, czy nam, ludności polskiej, zrobi jakąkolwiek różnicę. Czy my jeszcze sobie weźmiemy milion uchodźców, czy 5 milionów uchodźców. No bo tak szczerze, nie? Tak jakby tak na to spojrzeć, mieszkań i tak już nie ma. Kredytów nikt z nas nie dostanie, więc i tak mieszkań nie będzie. NFZ i kolejki do lekarzy tak jak były, tak są. No może teraz są większe. Ale jaka mi różnica, czy ja do neurologa pójdę za 2 lata, czy za 5? I tak umrę po drodze. No chyba że i tak pójdę prywatnie. Już wiecie, już później to zło się tak jakby przeciąga, nie? Bo jak masz, jakbyś miała czekać tydzień, a 2 lata, no to to jest taka różnica, która boli. Ale jak ja i tak czekam 2 lata, a będę czekała 5, no to wiecie, o co chodzi. A miejsca w żłobkach czy przedszkolach, jeśli chodzi o państwówki, tam rejonowo przyjmą zawsze, nie? A to, że dzieci nie uczą się w 30-osobowej, tylko na przykład będą uczyły się w 40-osobowej klasie, to czy to jest różnica? Jak nie dość, że polski system edukacji i tak jest niewydolny, w 30-osobowej klasie dzieciak i tak się niczego nie nauczył, to czy to będzie 30- czy 40-osobowa klasa, to i tak jest lipa, i tak jest lipa. A dzieciak jak się w domu nie nauczy, to ze szkoły i tak praktycznie niczego nie wynosi. Miejsca pracy? No przybędzie tyle ludzi nowych, że będą mogli otworzyć nowe biznesy i będziemy mieli gdzie pracować. Dług publiczny może się zwiększy, a no pewnie tak. Ale on i tak już jest nie do spłacenia, bo wystrzelił w kosmos. A może emerytury was martwią? I takich przynajmniej moje pokolenie nie zobaczy na oczy. Także powiem wam, że w obecnej sytuacji bez planu naprawczego, pchaniem ryjka w Nowymi postulatami Unii Europejskiej. My na spokojnie możemy mieć już wyjebane, bo że już nie będzie. Dajcie znać, kochani, czy Morawiecki przyzna Nancy rację i będzie rozkładanie po krajach uchodźców, czy nie przyzna Niemcom racji i będzie szedł w zaparte. Swoją drogą, bo ja to sobie tak śmieszkowałam przez cały odcinek, wiecie jak to ja, żeby nam tak smutno nie było do końca. Ale czy faktycznie zrobi nam już teraz różnicę milion czy 5 milionów uchodźców? Jestem ciekawa waszych opinii na ten temat, a ja was buziam. Pa.
If you leave, I'm standing all